Witajcie, to już jest drugi odcinek w serii skiny w zakresie pięciu euro. Ja jestem Mateusz, są ze mną moi koledzy.
Kornel.
I Miki.
Więc zaczynajmy. Pierwszym skinem jest to skin Koi do broni Nofa. Bardzo ładnie wygląda. W, za-, w wersji Factory New kosztuje tylko dwadzieścia dziewięć eurocentów. Naprawdę warto.
Jako ciekawostkę możemy Wam powiedzieć, że ten skin został wzorowany na karpiu koi, czyli rybie. Można na niej zauważyć liczne łuski, które też przypominają do ryby.
Dobrze, następnym skinem jest to skin X M sto, tysiąc czternaście, Kościana Machina. Jest to bardzo ładny skin, niestety trochę drogi, bo, y, jeden euro i piętnaście eurocentów, no to, to trochę dużo, dużo, jak za jednego skina, ale naprawdę warto. Jeżeli ktoś często gra tą bronią, to na pewno będzie nią zachwycony. Następnym skinem jest to skin M dwieście czterdzieści dziewięć, Kosmiczny Krzyżowiec, który wygląda przepięknie, jest bardzo ładny, ma komiksową grafikę, świetne wrażenie robią czerwone wstawki. Za wersję lekko używaną zapłacicie czterdzieści trzy eurocenty. Lecimy dalej. Następnym skinem jest to Mag siedem, Strażnik Niebios, który w wersji Factory New kosztuje tylko jedenaście eurocentów. Naprawdę warto. Ten skin jest no, znanym skinem, ponieważ widziałem dość często, jak ludzie nim grają, ale znalazł się na moim rankingu, ponieważ mieścił się w naszym budżecie. Lećmy dalej. Mm, <clears throat> Następnym, przedostatnim skinem jest to skin, y, Chwali Pięta do Negewa. Jest to z-, no, dość słabo znany skin, ale bardzo fajnie wygląda. Za wersję przetestowaną w boju zapłacicie tylko dwadzieścia trzy eurocenty. Jeżeli chce ktoś dopłacić, to możecie sobie po dopłaceniu tych sześćdziesięciu eurocentów możecie sobie kupić lekko używaną, ale nie, ale ja nie wiem, czy jest warto dopłacać te pieniądze.
Jako ciekawostkę możemy Wam powiedzieć, że kiedy przeładowywujecie Negewa, na klatce można zauważyć uśmiechniętą buźkę.
Następnym skinem jest to skin Origami do Obrzyna. Ja lubię ten skin, ale nie jest to z najwyższej półki. Na pewno nie jest to skin z najwyższej półki, ponieważ no możecie go zobaczyć. No nie jest jakiś przepiękny, ale warto go kupić, jeżeli ktoś często gra. Za tylko dwanaście eurocentów naprawdę warto kupić tego skina. Może nie wygląda on jakoś niebiańsko, super duper, albo że tyłka nie urywa, ale bardzo fajnie wygląda. Ja dziękuję.
I to już jest niestety ostatni skin na dzisiaj, ale pamiętajcie, zrobimy jeszcze dwa filmiki z P M-ami. To jest już przygotowane, ale wrzu-, wrzucimy go jutro dopiero. I będzie niestety ostatni filmik, nie, nie wiem, czy się ukaże w sobotę, ponieważ ja mam, to są sprawy prywatne, niestety muszę gdzieś wyjechać, więc nie wiem, czy się ukaże. Przepraszamy. Więc do widzenia.